Witajcie, witajcie. Dzisiaj krótko pokażę Wam takie zaskoczenie, które może spotkać Was w ogrodach. Zobaczcie, przychodzę sobie tutaj i widzę, że gdzie rosną róże ładnie, gdzieniegdzie tak średnio. Zaznaczam, że mamy koniec kwietnia. Nie patrzcie na ten bukszpan zjedzony przez ćmę, ale widzicie takie roślinki, nie? Pędy nie przemarzły. Pędy nie przemarzły, a roślina nie chce rosnąć. A zobaczcie, tutaj będzie fajnie widać, co się stało. I tak się przyglądam, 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 przyglądam. Co tu mogło być? Czy jakieś zasolenie, czy jakiś oprysk herbicydowy? Zastanawiam się, o co tu chodzi. I podchodzę do roślinki, biorę ją i widzicie? Dajcie znać, kto z Was znajduje takie niespodzianki w ogrodzie. I prawda jest taka, że szansa na to, że to przeżyje, jest bardzo, bardzo minimalna. Po prostu karczownik zjadł to wszystko, co było w stanie wyżywić tą roślinę, tak? Gdybym jej nie wyjął, bo teraz jak ją wyjąłem, to zrobiłem jeszcze gorzej, nie? Gdybym jej nie wyjął, tak jak tych nie wyjąłem, to jedyne, co można zrobić, to przyciąć bardzo, bardzo nisko. Zaraz to zrobię. Zobaczcie, przyciąć je w ten sposób i po prostu licząc na to, że z tego korzenia, który został, coś zacznie się ukorzeniać, ale szansa na to jest bardzo minimalna. Wiecie dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, to co nam zostaje po takim karczowniku, to zostaje nam najstarsza część korzenia, najmniej rozgałęziona, tak? I prawdopodobieństwo, że stąd nam gdzieś zaczną wyrastać nowe korzonki, jest bardzo minimalne, prawie że zerowe. Dajcie znać, czy ktoś z Was uratował kiedykolwiek właśnie zjedzoną przez karczownika różę i jeżeli tak, to co zrobiliście, żeby ją uratować? Ja szczerze powiedziawszy wątpię w to, czy to się da uratować. Jedyne, co można zrobić, znaczy <laughs> najprawdopodobniej najlepiej jest wyjąć tę roślinę i posadzić nową, nie? Ale jeżeli bardzo Wam szkoda i chcecie jakoś spróbować ratować, to jedynie moim zdaniem bardzo niskie przycięcie po to, żeby ta powierzchnia parowania, wyparowywania wody przez pędy, bo pędy też wyparowują wody, nie tylko liście, była jak najmniejsza. I czekać, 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 że może się coś zacznie ukorzeniać. Gdyby taka pogoda, jak jest teraz, taka długa, przedłużyła się taka wiosna wilgotna i niezbyt ciepła, to jakaś te szanse na to, że coś tam się zacznie ukorzeniać, rosną. Natomiast jak się zrobi nagle bardzo ciepło, a nie daj Boże sucho, to małe prawdopodobieństwo, że coś z tego będzie. Ogólnie jest małe prawdopodobieństwo, ale mówię, jeżeli wiosna jest chłodna, wilgotna, to jeszcze jakaś tam cień szansy jest, nie? Także jak macie takie niespodzianki, to współczuję. A może ktoś z Was ma jakieś dobre sposoby właśnie na karczownika? Jak radzicie sobie z tym, żeby takich niespodzianek nie było? Najczęściej takie problemy zdarzają się tam, gdzie rabaty są pomiędzy murawą, duże połacie murawy albo jakaś skarpa, rów, gdzie jest trawa i tam właśnie gryzonie mają raj i wtedy, kiedy ziemia zamarza, kiedy jest śnieg, to sobie podchodzą właśnie w takie miejsca jak tu i skubią. Nie? Do zera. Dajcie znać w komentarzach, co robicie z karczownikiem. Do zobaczenia.